Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Phasmophobii i dzisiaj... No, <clears throat> dzisiaj jestem po lekach i dzisiaj jestem sam, nie mam kolegów urojonych. <laughs> No tak, dla mema już to dla Benusia to specjalnie. Dzisiaj taki szybki investigate postaram się zrobić, bo dzisiaj tak no średnio jest z czasem. J. Barton, yy, Candle, E M F Reader, Crucifix, yy, bo dzisiaj po prostu jadę do Benjamina, do mojego moderatora, odwiedzić go w jego mieście, także e, nagrywam to chyba godzinę przed wyjazdem. Zatem e, postaram się szybko jakiś dobry, fajny, ciekawy investigate pierdzielnąć. No bo co? No i pozytywka jak zwykle i pewnie tutaj duch będzie też. Dobra, od razu włączmy prąd. Prądzicho by się przydało. Siema. I mean, miło ze strony ducha, że się zrespił. Szybka fota, prawda? Nie będziemy narzekać na to. Tylko ciekawe, czy on właśnie właściwie wtedy jest w tym garażu. Tu mamy hiding spota. O, ale lepsze pytanie, gdzie będzie kostełka? Światła się trochę bugują. Cholerka. Dobra, zobaczmy. Tu kości nie ma. A chcemy kostkę, no bo co no. Kostka to kostka, zawsze duch trzygwiazdkowy, bardzo dobrze. Zatem investigate da się zrobić perfekt. To jeśli się jeszcze dowiemy, czy duch faktycznie jest w tamtym pomieszczeniu. Mam nadzieję taką szczerą, że tak. O, mamy kostkę od razu w tym samym pokoju. Mogłem sobie oszczędzić czasu. Dobra, can you give us a sign? Daj duszku znać o sobie, co? Jesteś tu? Can you give me a sign? No wiecie, jakby co? To mamy pozytywkę, nie? Możemy ją ukręcić. Zdjęcie ducha mamy, więc ja po prostu wtedy smudge'a użyję, sobie wezmę. Pozytywkę w drugą łapkę i damy radę. No na razie nie wiem, gdzie jest duch. Can you give me a sign?
Are you here? Tu nie ma hiding spota. Dobrze wiedzieć. Tu mamy hiding spota. Tutaj nie. Może w garażu. Może jeszcze w garażu. Tak jest. Oho. Drzwi otworzył. Zatem to może być generalnie tutaj. Ale nie musi. Dobra, idę. Od razu sobie smudge dwa przyniosę. A właściwie to wezmę smudge'a i świeczkę. Mamy questa na świeczkę. Tak? Interakcję mamy. Krucyfiks, świeczka, tak jest. Zatem świeczunię ci postawię, gościu. Masz, nie wiem, może jesteś tutaj w środku. Zobaczymy. Tutaj zostawimy smudge'a. I tak, teraz bierzemy e, krucafiksa, kamerę i projektor. Zobaczymy, czy to jest tamto pomieszczenie. Hmm. Mam taką szczerą nadzieję, że tak. Bo jeśli to jest znowu duch, który grasuje na korytarzu albo w jakimś, nie wiem, faktycznie tym garażu, to będzie... Nie będzie to pocieszające. Dobra, zobaczmy. Pal się to światełko. Szukajmy orbów albo czegokolwiek. Wszędzie światło narozpalałem jak głupi. Orby. To jest tutaj. Nawet czymś rzucił. Czym rzuciłeś, przyjacielu? No czymś tutaj, dobrze. Jesteś tu. Dobra informacja. Dobra, gasimy światełko, idę po drugi projektor. I drugi krzyż od razu. I tak, zaznaczmy sobie te orby. Orby, orby, borby. Świeczuni mi jeszcze nie zdmuchnął. Weźmy krucafuks i Spirit Boxa, zagadam z nim. Od razu. Świeczkę mi zdmuchnął. Are you here? O. No dobrze.
I może być to Mimsztor generalnie też. Postawię tutaj tego. Zobaczymy, czy jest projektor, no bo Spirit Box jest. Orby są, ale może być freezing. I to by był Mimsztor wtedy. A jak nie, no to Mara, Yokai, Onryo. Yokai... Yokai nie lubi, jak się gada. A. Psycha całkiem dobrze stoi. Krucyfiks. Dobra, weźmy to. Zaraz się jeszcze wrócimy po dwie sole i parę. Nie ma fingerprintów. Tak jakby na razie. Poczekajmy jeszcze na jedno dotknięcie drzwi. Yy, bo to może być fejkowe. Dobra, weźmy sobie to i to. E, E M F się uspokoił. <clears throat> Zatem mamy aparat, możemy porobić zdjęcia stópek od razu. A rozsypmy tą całą sól, bo w sumie czemu by nie. Wezmę sobie smudge'a od razu w łapkę na zaś. Dobra, i poczekajmy jeszcze na jakiś jeden, jeden do, tutaj jedno zdjęcie. Zobaczmy w ogóle, czy on z... Dobra, mamy full pakiet zdjęć generalnie. Weźmy sobie to. Mamy pismo. Więc to jest Mara. A Mara nie lubi po ciem-, w ciemności, no to, to znaczy w świetle, więc ja ci tu, koleżanko, wszystko zapalę. Tak jakby... Jakby mamy już wszystkie dowody. Mamy, mamy wszystkie zdjęcia, mamy wszystkie dowody. O cholera. Potrzebujemy jeszcze tylko, żeby chciała hancić, żeby krucyfiks prewentował i możemy spylać tak na dobrą sprawę. A tutaj zaczyna agresywnie łazić. Cholernica wredna. Rozgaszyć tu światło. Puka w okno. No siema.
Witaj. To niezła Mara. Poczekamy na Krucafuksa, no. Możesz tutaj, Marko, nie wiem, zacząć chcieć hancić mnie? Mara! I know it's you. You filthy one. Co by można zrobić? Można by pozytywkę wykręcić. Tylko że w sumie po co, nie? Skoro mamy zdjęcie, możemy tego krucafiksa czekać. Zobaczę do domu, pójdę do tego, do wana, zobaczę, ile mam psychy w ogóle. Bo jeśli mam mało, no to możemy chwilę poczekać i może się faktycznie będzie chciała hancić. Ale psychy mam dużo, no to nie, to po prostu uciekniemy. Zagramy jeszcze jednego investigate'a. Ale tutaj poszło całkiem sprawnie. Bo w dziesięć minut w sumie się wyrobiłem. Zatem sweet. I Mara, tak jest.
Welcome back.
No dwieście dolarów, dwieście tam sześćdziesiąt, więc nie ma co narzekać.
Prepared some jobs for you.
I polećmy sobie jeszcze Edgefield wtedy od razu. Może jakiś ciekawy duszek. Tamara bardzo się łatwo sprzedała, więc
Check the equipment and get set up before investigating.
Mary Wilson. Candle Crucifix znowu.
We've had no reports of violence. Keep an eye out.
I Ghost Event mamy doświadczyć. To da radę. No kurde, mam nadzieję, że nie będzie kart. Nie ma kart. Nie ma pozytywki też. Więc może być Ouija. Pójdę od razu do piwnicy. Może krąg przywołań będzie. Nie ma. Prądu też nie ma. I kości też nie ma, także dobrze, dobrze. Speedrun, let's go. Can you give me a sign? Dawaj, duszku, daj mi znać. Dobra, e, kostka. Bardzo elegancko. Dobrze, zapalmy sobie gdzieś światło. Powiedzmy tutaj. A ja tutaj nie muszę zaglądać w sumie, bo Cursed Object, no pewnie pozytywka u góry, no. Te pozytywki to są wszędzie. Wiecie, jak ja dawno nie miałem innego... A nie, Lala może być przecież. To są drzwi otworzone, coś mi tutaj tak mówi, że to może być Here. Okay, la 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 jest w tamtym pokoju. Siema. Can you give me a sign, ghost? O, o, rzucił coś.
Czyżby no tutaj. Dobra, to jest tutaj. Spoko. Zapalmy sobie światełko. O, może nie tutaj. Tutaj bardziej bym wolał. O, właśnie. Dobra, zostawiam aparat, zostawiam latarę w sumie w tym kierunku sobie zostawię. I idźmy, no. Już tak wiedziałem, żeby tą lalkę nie kłuć, tak... Jakiś, nie wiem, taki impuls, że to może być blisko mnie, bo z reguły to zawsze jest blisko mnie, nie wiedzieć dlaczego. Może po prostu taki pech. Siema. O shit. Aparat tam leżał akurat, no. Co za unluck. Dzięki, że huntujesz, duchu, no super jesteś. Aha. E M F pięć. Spoko. Dobrze wiedzieć. To szkoda. Znowu tutaj. Zgriduję. Wierzę, że fingerprinty będą, no. I... Są fingerprinty. Opłacało się, proszę bardzo. Dobra, on tam jest agresywny, otwiera te drzwi ciągle. Zobaczmy, kto to może być. E M F pięć i fingerprinty. Jinn, Goryo, Obake, Myling. Dobra, czego nie może być? Nie może być Spirit Boxa, to, no to, to, mi, to mi pomaga dużo. Freezing Tempsy to zauważymy. Ghost Writing weźmy. Project, właśnie, popatrzmy, popatrzmy sobie kamerę. Bo on może być w kiblu. To jest prawdopodobne, że, że może być w kiblu. Wiecie co? Chyba wezmę drugi projektor. Położę go w kiblu. Może się tam pojawi. Telefonem zadzwonił. Mulasty duch. Masz tu projektor, gościu. Ten aparat jest pusty, to go wywalę w róg. Dajcie mi kamerę. Sprawdźmy za orbami.
Orbów? Ni widu, ni słychu. Ale mogę sobie kamerę zostawić w tym miejscu. To będziemy widzieć projektor, jeśli ewentualnie by się... To jak ciemno. A, bo mi prąd wyłączyłeś, duszku. Czyli nie oni. Dobrze wiedzieć. No ale jak śmiesz mi tak prąd wyłączać? Ty chamie bezczelny. Bardzo nieelegancka zagrywka ze strony ducha. Dobra, tu sobie zostawię tą latarkę. Nie ma co. Weźmiemy świeczkę po prostu. Psychę sobie podreperuję, bo... A więc tak, a Dżin to by i tak nie mogę powiedzieć. Nieważne, nieważne. Popatrzmy. Czy będą łorby, borby. Orby nie, na razie. Może jakiś projektor? Coś ten tego? Writing albo freezing, ale freezingu nie widziałem. Nie wiem, czemu mam wrażenie, że on będzie... Yy, ten, że to będzie myling z pismem. Ale nie ma co dzielić skóry na niedźwiedziu. Pójdźmy sobie po prostu. Włączmy światełko. Tu i tu. Chciałbyś coś napisać? Przyjacielu? Duchu? Coś tego? Nie? No wyśmienicie, że tam sobie rzucasz, ale... <laughs> Dobra. Zostawmy to tu. Jak rzuca tym kubkiem? Co jest? Się zawziął na niego tak niemiło. Dobra, y, jedną sól wezmę tylko, bo nie mam miejsca. Krucafuks jeszcze. Zdjęcie ducha. Pizdo wredna. Znowu mi zgasił prąd. To jest, to jest bardzo nie... To mnie bardzo nie satysfakcjonuje to jego zgaszanie prądu. Hmm. Wali mi dżinem. Dżin lubi gasić prąd. Więc czy jest to możliwe, że to będzie Freezing Tempsy i Dżin? Jezus Maria już wszedł.
Dwa razy drzwi. I zdjęcie na duszkę jeszcze zostawiamy. Zastanawiam się, czy to nie będą jakieś freezing tempsy. Wsadzę mu tutaj jedno pismo. Drugie postawię tutaj. I pójdźmy jeszcze po termometr. Sprawdzimy, upewnimy się. Przestaniesz te drzwi otwierać? Sprawdzimy, czy to na pewno nie będzie ten. Nie będą freezing tempsy. Bo Goryo teoretycznie też mógłby być, no bo projektor bym nie widział. I R L, jak tam byłem w pokoju. Zastanawia mnie to. Połóżmy mu po prostu krzyż w kiblu. Może to coś da. I sprawdzimy temperaturkę. Ale jak mówię, to właśnie to wyłączanie mi prądu ciągłe to jest zero przecinek sześć stopnia. Nie wiem, może tam dalej ten projektor? dwa i pół stopnia. zero przecinek trzy. On jakby tutaj był, nie? Tak w tej korytarzyk, coś tego. Szafę mi jeszcze otwierasz? Ghost Event. jeden, dwa. Nie piszę. zero osiem. jeden, cztery. Duchu, czy ty możesz mi tą temperaturę zbić? Trochę. Man. What the fuck? Halo? Cichin. Popatrzmy zza pokoju. Jeśli przebiegnie mi projektor, to będzie Goryo. Kurde, Goryo by miał tego. Właśnie, sprawdźmy odciski palców w sumie. Jest pięć, jest pięć.
No raczej nie on. Może, no może nie wiem. Znaczy, to nie jest pewne, że to nie będzie Obake. Znowu mi prąd wyłączył. Śmieszny jest. Can you give me a sign? Can you do something? I się rzucasz prąd tym kubkiem. Dobra. Biorę to i idziemy prąd włączyć. Znowu. Zaraz weźmiemy lalę, może się ten Ghost Event zrobi. Łazi. Roamuje tam cwaniaczek. Weź mi tutaj. The fuck is your problem, man? Agresywne otwierane drzwi. Fuck. Czy będą borby? Cholera, wyrzuciłem lightsticka, on mi tutaj drzwiami rusza. Chodź tu. Zobaczymy, czy to jest Obake. Teraz nie zostawię. Fuck you. Pięć palców. Nawet go nie widziałem. Dziada. Pisać nie chcę. Freezingu nie ma. Projektor nie przebieguje. Nie wiem, kto to może być. Autentycznie nie mam pojęcia. Myślę, że się po prostu tutaj... Co jest? Ja obstawiam Gina. Że gdzieś, gdzieś po prostu on nie chce Freezing Tempsów albo Ghostwriting? Myling może? Nie wiem. Nie mam pojęcia, kto to może być. Dowodów nie ma, a nie będziemy tutaj siedzieli do usranej śmierci, no bo... No bo co? Ja obstawiam, że to będzie jakiś, nie wiem, Myling, że on nie chce pisać. Czy trafiłem, to się zaraz okaże.
Hiding. Nie chciał pisać po prostu, no.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Także mamy dwa dobre investigaty. No i co? To by było na tyle na dzisiaj. Jeżeli wam się spodobało, to pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, jeżeli jesteście nowi, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Oraz zapraszam na inne serie i live'y, a tymczasem ja się żegnam. Na razie i pa pa.